Spotkaliśmy się kolejny raz tutaj w Sobótce, oczywiście w naszej oazie. No, co nam tu powiesz? Ile będzie jutro osób? Dawaj.
Odszedł.
<laughs> On chyba nie przyjdzie. No to jesteśmy tutaj po raz kolejny w naszej oazie w Sobótce. Jest nas tyle, że zmieściliśmy się w dwóch autach i jednej hulajnodze. No, najważniejszą rzecz już załatwiliśmy ten weekend, to znaczy już jesteśmy po pizzy. Teraz ładujemy jeszcze baterię na spacerku sympatycznym, w równie sympatycznym gronie.
Co jutro się wydarzy, Wojtek?
Jutro planujemy evencik, mianowicie SummerSobótka. Wieczór, godzina 19:30, jedziemy z koksem. Mam nadzieję, że będzie fajnie, no i że jakoś porządnie przygotujemy ten event.
Pytacie się, skąd taki dźwięk i co jest powodem tego dźwięku? Pan Jerzyk!
Bo się boi, ajajaj, i pod autko. Dobrze.
Wojtku, co się właśnie stało?
Drugi jeż na tym spacerze, niesamowicie tutaj ciekawy pod względem przyrodniczym spacer. Już dawno tyle jeży nie widziałem, a tutaj dwa jeże na jednym spacerze. No my tutaj przygotowujemy na zewnątrz rzeczy, które będą nam potrzebne dzisiaj wieczorem, czyli rusztowania, głośniki, które jeszcze będą postawione.
Szymon.
Szymon tutaj.
Szymon jest już gotowy.
Szymon jest gotowy. Tam na tej antresoli właśnie cała ekipa przygotowuje lemoniadę cytrynową. Ma jej być aż miliony tysięcy litrów. <laughs>
Cześć, jestem Andrzej i w tym momencie spróbuję lemoniadę, którą przygotowała dla nas ekipa tutaj.
Lemon, ekipa Lemon.
Ekipa Lemon z Antkiem na czele, także to jest moje pierwsze próbowanie. Za sam wygląd już bym dał mocne 2. A punktów jest 10, także jeżeli jest dobra, 8 dochodzi i mamy 10 na 10.
Powiem, że Olga ma najbardziej
Jest cytrynowa, jest kwaśna, idealna na letnie upały. Dostajecie ode mnie 8, macie łącznie 10 na 10!
Robi wrażenie, robi wrażenie. Po prostu marzyliśmy o tym, żeby sobie powyciskać 40 cytryn. Znaczy, że nie, a teraz 80.
Coś niesamowitego. Taka radość tylko w Sobótce. Jasiu, co powiesz?
Będzie klimat.
Co?
Będzie klimat, będzie impreza.
Dokładnie.
Zapraszamy.
Właśnie szykuję, a my głodujemy, żebyście mieli co jeść, więc musicie przyjść tłumnie, żeby się nie zmarnowało.
Nie ma opcji, żebyście nie przyszli. Proszę Państwa, mamy ogień! Jak w prawdziwej kuchni w MasterChefie jest ogień. Pojawiły się płomienie. Ile setek miliardów jest nas teraz tutaj?
Jest nas tyle, ile tego makaronu na tym talerzu.
Zaczynamy liczyć. Nie, no to tak słabo. Jasiu, a ty co myślisz o tym?
Może tyle, ile jest teraz, to tak. Może tyle będzie.
Bądźmy pozytywni.
Usuń to, usuń to.
Bądź... Szymon, ile będzie osób?
O, ja wiem, ile nas będzie.
A to z nami, czy?
Tyle, ile węglowodanów w tym makaronie.
I ze wszystkich sił chcemy przeżyć ten czas, tak by pozostał świat. Chcemy ze wszystkich sił razem za tobą iść. Chcemy przeżyć ten czas.
W tym miejscu, na tym pięknym sobótkowym tarasie odbyła się pierwsza edycja SummerSobótka. Było no, nas naprawdę dużo, 70. Jesteśmy właśnie po evencie, omawialiśmy, jak to wszystko poszło, a naszym zdaniem było naprawdę fajnie i czekamy na więcej. Pozdrowienia dla was wszystkich i dzięki, że byliście z nami.